Nie bez wyjątku wstaję o piątej rano. Pomimo tego, że mógłbym jeszcze leżakować godzinami, przeglądać internet, dosypiać do południa, wstaję o piątej. Nawet jeśli w momencie otwarcia oczu jeszcze nie wiem, co się dzieje, mam moc, aby wstać, gdyż daje mi to poczucie kontroli nad moim życiem od samego rana. Natychmiast doceniam świat dookoła mnie i moje piękne życie. Biorę od razu po wstaniu ubrania i od razu ruszam na trening. Siłownia, bieganie, basen, spacer z psem. Ten nawyk daje mi nie tylko dużo przyjemności, ale również pozwala utrzymać mi kondycję, koncentrację i topową energię przez cały dzień. Jest to jeden z podstawowych składników mojego sukcesu życiowego. Jaki sens miałoby bycie bogatym bez energii i bez zdrowia? Następnie zjadam śniadanie, medytuję, czytam książkę i przeglądam swoje cele. Dzięki temu od razu nastawiam mój umysł na to, co chcę w życiu osiągnąć. Większość ludzi rano przegląda media społecznościowe czy wiadomości, nastrajając się od razu na życie w reakcji, skazując się na pasywną egzystencję. Ja wolę sam kreować swoją rzeczywistość, robić to, co ja chcę, a nie reagować na to, co przynosi to życie. Skup się na swoim życiu, codziennie kreuj swój własny świat. Odrzuć wyścig szczurów innych ludzi, podążanie za innymi i znajdź swoją własną ścieżkę. Niezależnie od tego, jak długo ma ci to zająć, jeśli chcesz mieć kontrolę nad swoim życiem, zacznij od kontroli nad każdym twoim porankiem. Gdyż najgorszym, co możesz zrobić, to iść spać bez marzeń i budzić się bez celu. Nazywam się Krzysztof Król. Chcę pomóc ci zbudować piękne życie. Zapraszam cię serdecznie na darmowe szkolenie, które poprowadzę już w najbliższą niedzielę o godzinie siedemnastej. Na nim pokażę ci wyjątkowe strategie i metody, które mi i tysiącom moich uczniów pozwoliły zbudować życie marzeń, dojść do milionów, zrealizować swoje cele i wypełnić każdy dzień radością. Kliknij link pod tym filmem i za darmo zapisz się na to wyjątkowe, bezpłatne szkolenie przez internet. Zrób to teraz i zacznij życie na maksa. Miej dzisiaj wspaniały dzień. Cześć!
Siema, z tej strony SpaceMappera. W tym odcinku pokażę wam bardzo fajny kanał na YouTubie, który sam oglądam, e, na którym się sam wzoruję. E, Ten kanał pozwoli wam ży- e, zmienić wasze życie w marzenia wasze, pozwoli wam zaoszczędzić dużo czasu, e, bardzo dużo zyskać, pozwoli wam uniknąć błędów życiowych. Ogólnie pokazuje, jak wygrać życie. Jest to bardzo k- fajny kanał, który ja oglądam i serdecznie wam polecam, bo jest to bardzo ciekawy kanał, prowadzący, prowadzący jest bardzo miły, nazywa się Krzysztof Król i codziennie i co, co tydzień o, w niedzielę o siedemnastej prowadzi darmowe szkolenie, na które, na które zawsze daję link w opisie, więc yy, radziłbym wam się właśnie na takie szkolenie zapisać, jeżeli chcecie mieć piękne życie, tak samo jak Krzysztof Król. A teraz zobaczymy, co, na, co ostatnio na przykład nagrywał. Nagrywał dziesięć najgłupszych rzeczy, na które tracisz pieniądze, dlaczego bycie przesadnie, przesadnie miłym niszczy twoje życie, jak brak pewności siebie rujnuje twoje życie. Właśnie, tutaj on pozwala wam nie popełnić błędów życiowych, motywuje do działania. Jest to też dobry kanał, który was motywuje do e, pracy, do wczesnego wstawania, e, do miecia celów życiowych, do dojścia do bogactwa. Cokolwiek sobie zamarzysz, jeżeli obejrzysz którykolwiek film Krzysztofa Króla, to wtedy może twoje marzenie, wszystkie twoje marzenia się spełnić, jeżeli tylko umiesz zarządzać czasem, więc nie marnuj czasu na przeglądanie durnego internetu, na który, na oglądanie beznadziejnych filmów, bo szkoda twojego czasu. Lepiej ten czas mógłbyś wykorzystać na e, naukę finansową, na naukę o, o życiu, naukę o twoich pasjach, naukę, kim chcesz być w przyszłości i co chcesz wymagać od życia. Ja się nauczyłem tego e, od właśnie od Krzysztofa Króla, dlatego nie przeglądam, nie wstaję codziennie rano i nie jak wszyscy ludzie, którzy od razu jak wstają rano, są ogólnie bez celu, e, nie, nie wiedzą, co jeszcze będą dzisiaj robić, od razu chwytają za telefon i przeglądają internet. Po co to komu? Patrzą się w głupi ekran, który nic im nie daje, patrzą na życie swo- e, patrzą na życie innych ludzi, zamiast patrzeć na swoje życie. Bo to twoje życie jest dla ciebie najważniejsze, a nie innych. Inni są na drugim zawsze miejscu, ty, to ty jesteś najważniejszy. Jeżeli chcesz spełnić moje, swoje marzenie, to serdecznie zapraszam cię na ten kanał, obejrzyj którykolwiek film Krzysztofa Króla, który pozwoli ci, cię, ci zmotywować do pracy i zmienić twoje życie w twoje odwieczne marzenia, które zawsze chciałeś być. Może, może stać się dzięki Tym wykładom motywacyjnym bogatym, szczęśliwym, możesz le- jeździć na wakacje gdzie to, gdziekolwiek chcesz, na Grecję, Karaiby. Wystarczy tylko, że zapiszesz się na darmowy ku- kru- kurs, który w każdą niedzielę Krzysztof Król prowadzi za darmo o siedemnastej. I to jest ogólnie dlatego mój ulubiony kanał. Więc nie marnuj dzisiaj swojego czasu i miej, i miej dziś wspaniały dzień. A ja się dzisiaj z wami żegnam. Polecam serdecznie ten kanał, bo jest to bardzo fajny kanał motywacyjny, który pozwoli wam działać i nie stać w miejscu z waszymi marzeniami. Ten kanał pozwoli wam spełnić wasze marzenia, więc zostawcie mu suba, oglądajcie jego filmy i zmieniajcie swoje życie w lepsze. Do widzenia.